Heja, to my.
Heja, to my. Teraz wam pokażemy nasze ulubione ciuchy.
Ulubione ciuchy.
Um, Okej, to, to ja zacznę.
Okej.
Ma, mam ich trochę y, dużo.
Więcej ode mnie.
Tak.
O dużo.
Ja mam chyba trzy razy tyle co ona. Ale okej, dobra. Pierwszy to jest taka bluzka. Tutaj jest takie trzy czwarte. Jest napis Just Great, nie? Tutaj ma taki top. Jaki to taki łososiowy. E, to kupiłam tutaj w Anglii i to jest z George, ale e, nie wiem za ile to było. No, takie zwykłe. Lubię w tym chodzić. Okej. Teraz tak, następne to moja bluza. Jest taka zielona z kapturem. E, nie rozpina się. Też ją tu kupiłam. E, I ona jest z Paipaia. Też nie wiem ile kosztowała. Okej. Następne to taka koszula. Taka zielona. Też z Paipaia. Taka rozpinana na takie guziki. Nie wiem, czy widać. No. Na takie. No, taka zwykła. Okej, następne to moja <laughs> fajna bluzka z myszką Miki, taka zielona. Trochę jest tutaj taka wycięta i wygląda, jakby miała taką wielką dziurę, ale to takie ma duże rękawy. Ona jest z, z Divided. Divided, czy jakoś tak. Też nie wiem, ile kosztowała. Taka zwykła. Ok, następna to moja taka koszula. Taka różowo-fioletowa w kratkę. Taka zwykła. I ona jest z Falmer. To nie farmer, tylko Falmer. Czy jakoś tak, okej? Nie wiem, jak to się wymawia. Cicho, Wera. Nie wiem, ile kosztowała. Okej. O, tutaj jest moja taka koszula. Trochę jest ciężka. Taka niebieska w kratkę. No, troszkę każdy mówi, że to dla chłopaków, ale mi to nie przeszkadza. Lubię w tym chodzić. Y I nie wiem, z jakiej to firmy. Też nie wiem, ile to kosztowało. Taka zwykła. Okej, tą bluzę mm, kupiłam sobie wczoraj. Fajna jest, podoba mi się. Wczoraj albo przedwczoraj ją sobie kupiłam. Jest taka fioletowa, na zamek, tu ma takie białe i ona jest z Generation. Mhm. Też nie wiem, ile kosztowała. Okej.
Tą bluzę kupiłam sobie w Polsce, w baseballówkę, jak byłam na feriach. Taka tu ma tylko A. Trochę do kitu, bo nie ma kieszeni, ale jest ok. Ma czarne rękawy, szara, taka tu czerwony. No, jest nawet taka. Podoba mi się. Tylko szkoda, że nie ma kieszeni. No, tutaj to też kupiłam w Polsce, jak byłam na wakacjach, takie żółte i różowe neony. I to jest z Pineapple. Taka zwykła, tu jest taki top, tutaj jest takie trzy czwarte. Okej. O, a tamta bluza, co pokazywałam wcześniej, baseballówka, to jest z Rodin. Tak, z Rodin. O, dobra, przechodzimy do spodni, spodenek. Tutaj y, są moje takie shorty. Lubię je, są takie różowe. Takie. Okej. I one są z F and F, okej. I tutaj jest, są takie, takie shorty. Nie mają kieszeni, tutaj mają tylko taką kokardkę. Mm, one są z Cherore. Cherore czy jakoś tak, nie wiem jak to się wymawia. Okej, teraz są spodnie. Są takie niebieskie spodnie, kieszenie, takie rurki, one są z... nie mam pojęcia skąd, <laughs> nie ma metki. <laughs> No, takie. Tutaj mam, przepraszam, tutaj mam takie turkusowe.
Au.
One są fajne, bo mają tutaj takie nogawki fioletowe. Tu turkusowe, tak kończą się na fioletowo. Fajne są.
I znowu. Au.
Mi się podobają. Takie turkusowe, ok. Mm, I ostatnia wreszcie moja rzecz. To są takie dresy. One są z firmy Lonsdale. Aha. Mają kieszenie tutaj. Takie dresy kończą się tak na gumkę. No, fajne są. Jest ok. Dobra, teraz Wera. Nareszcie.
Dziękuję. Dobra. To może zacznijmy od, no, bluzka. Um, gdzie ta bluzka?
No szybciej.
Sorry. E, dobra. To jest taka moja ulubiona bluzka. Nie wiem, czy widzicie? Piszę na niej Imagination. Takie. No. Kupiłam ją w Matalanie. W Anglii.
O.
Um, no.
Nie.
Um, tak.
Piszę Magik, a nie Imagination.
No, Maggi czy tam Imagination może. E, no i to taka bluzka z motylkami. Kupiłam ją chyba w Polsce, tak. Na wakacjach. No. I mm, taka niebieska bluzka z pszczółek. Tutaj są takie pszczółki. Um, jest z Megi. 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 Megi, Megi. Megi albo Megi. No, ostatnia, którą kupiłam w Polsce na feriach, to jest taka. Um, lubię tą bluzkę bardzo, bo ona ma tutaj takie
Bolerko.
takie, no, bolerko, tylko że to jest zszyte razem. No. I tutaj jest takie serce, amerykańska flaga. No. Dobra, teraz przechodzimy do getów. Okej. Dobra. A, i tą bluzkę kupiłam w...
Ona jest z...
Ona jest z Polski. No.
Z firmy...
King. King. No. Teraz getry. One są takie zwykle fioletowe, a na z tyłu mają z tyłu mają takie cekiny. Nie wiem, czy widzicie. O, takie cekiny. No, kupiłam je w Polsce. Um, um, z firmy B, B, B. Gamet. Dobra. Jeszcze takie spodnie. Um, nie pamiętam, gdzie ja je kupiłam. Gdzie ja je kupiłam, Klaudia?
Słucham?
Gdzie kupiłam te spodnie?
Tutaj.
Aha, no tak, zapomniałam. No, kupiłam je tutaj, w Walii. One są e, z firmy... E, nie wiem. <laughs> Dobra. Jeszcze takie spodnie. Zwykłe tutaj mają kieszenki. Tutaj takie dżinsy.
Agnieszka ma.
I tutaj taki zamek. No. Tyle. Um, nie tyle, ale no, prawie skończyłam. E, one są z firmy... Kupiłam je w Polsce, tak?
E, nie wiem, chyba.
No chyba, może, nie pamiętam.
Ale ja pamiętam, że tutaj.
Um, no, no. Ktoś mi tam podpowiada, że tutaj. <laughs> Okej.
Dobra, skończ już.
Dobra. Jeszcze ostatni ten. E, z firmy nie wiem, nie wiem. I nareszcie ostatnie, czy ja już wam pokazywałam? Chyba.
Nie.
Nie. Dobra. No i takie zwykłe. Takie coś. Takie, takie coś. Nie wiem co to.
Getry.
No, getry, wow, szybko jesteś. Serio? E, nie pamiętam, gdzie je kupiłam. Gdzie ja je kupiłam? Chyba... Chyba tutaj.
No, chyba.
I tak. No. I tyle. Ja mam mniej więcej ciuchów od niej.
Okej. Pisz, piszcie w komentarzach, y, jakie rzeczy wam się podobały, a które nie. Okej, będziemy dodawać jeszcze filmiki. A no to pa!
Pa!